Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie zademonstruję Wam, w jaki sposób rozłożyć na części, czyli zdemontować dość sporo elementów, które z listy sobie spisałem, o które kilkanaście osób mnie prosiło, żeby pokazać, jak to zdemontować. Więc po pierwsze będzie to manetka tutaj cała odnośnie wycieraczek, druga manetka odnośnie świateł, te dwa plastiki, góra, dół. Będzie pokazane, w jaki sposób zdemontować immobilizer, gdy na przykład wymieniacie sterownik silnika, to też musicie immobilizer zdemontować i wymienić na inny, zgodny ze sterownikiem silnika. Będzie pokazane, w jaki sposób rozłączyć z lewej strony, jak się to nazywa, stacyjkę, bo tu wkładamy klucz, ale tam jest stacyjka, która uruchamia nam silnik. Będzie pokazane, jak wyciągnąć poduszkę tutaj z kierownicy, czyli ten cały przód. I ogólnie pokażę Wam tutaj, jak są te guziki podpięte. Czy coś jeszcze, czy coś jeszcze? Chyba nic. Będzie jeszcze też pokazane, tak jak mówiłem, wyciągnięcie całej, całej wkładki tutaj na klucz, czyli tego, co tam, gdzie wkładamy nasz kluczyk. Dlaczego będziemy to wyciągać? Bo bez wyciągnięcia tego nie wysuniemy całego immobilizera, czyli takiego kółka plastikowego z elementem tutaj elektronicznym, który jest na wtyczce. Mam nadzieję, że bardzo dużo rzeczy tutaj Wam pokażę i wykorzystacie sobie to. Oczywiście będzie Wam potrzebny do tego po pierwsze jakiś taki klucz, będą, jakie tu klucze będą potrzebne? Torksy różnego rodzaju, chyba z dwa, dwa typy i zwykły śrubokręt krzyżakowy, czyli mniej więcej coś takiego z różnymi wtycz końcówkami, imbusami. Oczywiście dowolny zestaw, tak naprawdę nawet wystarczy taki zwykły zestaw ze standardowymi torksami, też sobie poradzimy. I jeszcze do tego wszystkiego będzie nam potrzebny albo właśnie tutaj taki cienki z końcówką cienką śrubokręcik płaski, albo właśnie taki bardzo cienki śrubokręcik, ewentualnie ten taki precyzyjny, bardzo cienki, żeby odblokować całą stacyjkę, żeby można było wyciągnąć. Kluczem przekręcamy i wysuwamy. Ale to wszystko Wam pokażę, tak więc spokojnie do celu. Jak patrzałem w internecie, to takich filmików jest bardzo mało albo prawie w ogóle, dlatego też zebrałem te rzeczy, o których mi piszecie, co byście chcieli, żeby pokazać, jak się to wyciąga. No i właśnie w tym momencie taki filmik dla Was tutaj tworzę. Tak więc to jestem ja, Bogdan. Cześć Wam. Ok, teraz czas na demontaż stacyjki. Tutaj mamy naszą stacyjkę. Postaram się to jakoś lepiej Wam ująć, żebyście wszystko widzieli. Dobrze, o, myślę, że tak będzie dobrze. Sekundkę.
Teraz tu jeszcze. Ok, teraz chyba widzicie idealnie. To jest stacyjka z drugiej strony od kluczyka. Jak ją zdemontować, jeżeli chcielibyście ją po prostu wymienić? Ona się trzyma na dwóch zaczepach plastikowych. Tutaj jeden ząb i z drugiej strony drugi. One się po prostu tak ściskają. Chodzi o to, żeby je podważyć, znaczy odważyć. Palcem bez problemu damy radę i wtedy w dół suniemy e, stacyjkę. Zobaczcie. Tutaj jeden. O, i tu drugi. Jeżeli obydwa odsuniemy, no już, to jest bardzo proste, to w tym momencie wysuwamy sobie po prostu w dół całą stacyjkę i gotowe. I to jest cała stacyjka, w którą tutaj, jak sobie zobaczycie, tu wchodzi e, po prostu kluczyk, e, znaczy nie dokładnie kluczyk, tylko ten element e, z wkładki z drugiej strony, gdzie wkładamy kluczyk, e, i po przekręceniu tego elementu uruchamia oczywiście nasz silnik. Ten, ten element można wymienić, e, nie ma tu jakiegoś wielkiego problemu. E, Tu są takie zapadki, które wystarczy po prostu nacisnąć i wyciągnąć każdy element bez najmniejszego problemu. Czy jest tu numer, oznaczenie jakieś? Zaraz postaram się spojrzeć, poczekajcie. Patrzymy, patrzymy. Numer części. O, jest. Numer tej części to dziewięćdziesiąt pięćset osiemdziesiąt dziewięć trzysta czternaście. Czyli dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt trzy czternaście. G M oczywiście. Dobra. I w tym momencie mamy stacyjkę rozłączoną. Wcześniej pokazałem jeszcze, jak rozłączyć immobilizer, tak więc chyba wszystko to, to co tu można sensownego wyciągać, już pokazałem. No i to by było chyba na tyle.